Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
No to tak. Dzień dobry kochanemu Państwu. Witam serdecznie w kolejnym MPD. Dzisiaj mamy weekend, w związku z tym wracamy do spraw luźniejszych, do urlopu. No, <laughs> nie do mojego urlopu niestety, do urlopu pewnego prokuratora ze Świdnicy. Wyobraźcie sobie Państwo, że latał po ulicach i po sklepach całkiem goły. No nie miał nic facet do ukrycia, kompletnie. I o tym dzisiejsza piosenka. Potraktujcie ją Państwo jako piosenkę z cyklu lekka, łatwa i do dupy. Proszę uprzejmie. Tak się składa, że czasami urlop jest. Wtedy nas do tanga cały świat zaprasza. Człowiek z łańcucha urwie nagle się jak pies. I Świdnica wtedy caluteńka nasza. Cóż dziwnego, że nas wtedy w Polskę gna. Cóż dziwnego, piękna jest urlopu pora. Niech nam żyje urlop, niech nam wiecznie trwa. Niech nam żyje goły akt prokuratora. Prokurator ze Świdnicy wypił wiadro samogonu, ale urlop swoje prawa ma, więc był uniknął zgonu. Na golasa wszedł do sklepu być możliwie po ogórki i w ten sposób stał się gwiazdą świdnickiej prokuratorki. Już światowa prasa mu nie szczędzi ech. Piszą Turcy i Rumuni i Anglicy. Na Tajwanie prasa też wstrzymała dech. Prokurator ich zachwycił ze Świdnicy. Do ukrycia nic on nie miał, wolny czas. Bądźmy dumni z naszej gwiazdy, moi mili. Choć ościenni czytelnicy, proszę was, jak się zdaje, w sumie chuja zobaczyli. Ole! Wam. No, to tyle na dzisiaj. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję. Oczywiście, no jakbyście Państwo mieli ochotę zasponsorować, nie, tfu, zapatronować, nie będę miał absolutnie nic przeciwko. Możecie sobie Państwo sprawdzić, kliknąć na link na dole patronatu. Udostępniajcie, lajkujcie, dzielcie się. Do zobaczenia. Kłaniam się do jutra.